Cześć, witam w kolejnym odcinku MUUVO Academy. Jestem Janusz. Za oknem zima w pełni, na chodnikach dużo soli, dużo piasku. Pokażę, jak zadbać o tylne i przednie koła w wózku. Ściągam koło, czyścimy z zewnątrz, czyścimy w środku i suchym smarem nakładamy na oś i nakładamy na łożysko. Tak przygotowane koło zakładamy. Taką samą czynność wykonujemy na kołach przednich. Czyścimy z zewnątrz, czyścimy na sucho trzpień i suchym smarem, nakładając go na trzpień, łącznie z łożyskiem wewnętrznym, zakładamy. I dzięki takim zabiegom mamy pewność, że koła nie będą skrzypieć, a wózek będzie prowadził się prawidłowo. Zapraszam na kolejne odcinki MUUVO Academy. Pozdrawiam, cześć.